Cześć, ja jestem Cydi i witam was w kolejnym, ostatnim odcinku Zagrajmy w Quantum Conundrum. I co teraz nas czeka? Oto jest pytanie.
That should have done it. Uh, it seems as if there's still a problem causing a lockdown. Wait. What in the world? Uh-oh. Look up!
No skrzynka. No dużo skrzynek. Fuck, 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 fuck.
Watch out!
Co mam tu zrobić? Chodźmy na górę.
I could not have anticipated this result.
No.
Blasted memory! I need to be there to fix this.
Jak mam to sfiksować?
But wait!
Zrobię ci to.
The Uber I D S! Quick!
Uber R D...
Head up there. I'll explain later.
Gdzie? Tu? Chyba tak, strych, nie wiem, co się dzieje, what the fuck, epilog. Okej. Gdzie to nas zaprowadzi?
I definitely remember where I was before all this started. If you can get there, perhaps I can figure out how you can get me out of the pocket dimension.
Aha. Już się boję, co nas tu czeka. Otwierasz się? Otwierasz się.
Oh, it would appear that restarting the generators was a poor idea on my part. It seems as if the normal way across has been flooded. You'll have to find another way to get up there.
Weźmy sobie to na górę. Zobaczmy, co nas tam czeka. To nie wygląda fajnie. Jeśli to wypali, będzie super. Jeśli...
You should throw that switch first. Really. Trust me.
Jaki switch? A, okej. Nie zauważyłem tego. Nie, jeśli mam to teraz zrobić na czas, to może być ciężko. Wskakuj tu. Wskakuj tu. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Naprawdę nie mam pomysłu, jak mógłbym zrobić tą zagadkę. Znaczy, jedyny mój pomysł to to, żeby jakoś tam polecieć. Ale naprawdę nie mam już pomysłu, jak mógłbym tam polecieć. No chyba, że to wypali i uda mi się tam.
Whew, that was unexpected. Wait, wait, did I just...
Co to kurczę było?
Was I just there? Confounded principles and their uncertainties. It seems as if the house is becoming more unstable by the minute.
I'm very uneasy about you being here, but I need to get out of this place.
Okej, nagadałeś się? Mam nadzieję, że tak. To jest ogólnie zagadka przypominająca te z początku gry. I chyba udało mi się ją zrobić. Tylko teraz wskoczyć, wskoczyć. Mamy schodki. Takie jak właśnie na początku gry często robiliśmy.
Oh, not again. Just keep your structural integrity a bit longer, House. Oh, not to put any undue pressure on you, but you really need to pick up the pace a bit.
Czy to wystarczy, czy to wystarczy? Wystarczyło. Okej. To było proste.
So, yes, about you hurrying up. That would be splendid.
Czy wskoczysz tu? Wskoczysz. Coś mam tu włączyć. Okej. Czy to jest czasówka? Chamska czasówka?
Great! Almost there. Just need to get this baby running.
Kurczak. Okej. Dawaj.
That's strange.
Dawaj.
That should call the elevator.
Zadziałało? Chyba zadziałało. Co się dzieje? Czemu dom wybucha?
Or not.
No. Only a minor setback.
It looks like you're in it for the long fall.
Pe... O, aha. Nienawidzę takich misji w grach, ale tutaj wygląda to całkiem spoko. Dobra.
It looks like you're in it for the long fall. Sorry, I'm a little tense.
Fajną macie tu windę.
Well, on the upside, this ventilation shaft leads to the same place as the elevator.
Faj, fajną masz tu windę, wujku.
On the downside, you might not survive the fall, so there's that.
Taka pomysłowa ten. Taka antywłamaniowa.
If you make it, I'll need you to restart the Uber I D S. It's like the glove you're wearing, except much, much bigger. In fact, most of the manor has been retrofitted to power the device. It should enable me to escape from the pocket dimension I'm in. I hope. Oh, your mother's gonna kill me.
E, twoja matka... Moja matka cię zabije? Dobrze by było. Skoro wpakowałeś mnie w takie rzeczy. Tutaj rzeczy lecą z dołu i to tak bardzo łatwo może mnie zabić, gdy w dobrym... Gdy, w, ha, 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 ile się tu rzeczy dzieje, sorry. Aż nie mogę tego komentować, jesteśmy na miejscu.
Ah, well, you're alive. That's certainly fortunate. You're in the main control bay to the Uber I D S. Strange. There don't appear to be any I D S batteries plugged into the machine. You'll need to find some.
Tak, gdzie mam je znaleźć? Byś mi powiedział, chociaż pomógł. Dobra, jest Fluffy Dimension. To jest oczywiście coś w stylu walki z bossem. Oczywiście wielki finał.
Fantastic. Just three more I D S batteries, and I should be able to stabilize myself in your dimension.
Czy jest coś gdzieś tutaj łatwo dostępnego? Nie sądzę. Poszukajmy, poszukajmy. A, muszę mieć cztery, żeby cokolwiek tu zrobić? Nie jestem pewny. No teraz zrobić nic nie mogę. Aha, tu jest kolejna. Ciężka tym razem.
Uh, something is still bothering me, though. I don't quite remember everything.
Tu nic nie widać.
Memory loss? Manor lockdown?
Okej.
Misfiring devices. What else am I missing? Excessive science juice flooding. Excessive science juice flooding.
I co się teraz stanie?
Excessive science juice flooding? Wait, no!
No!
Oh, I understand now.
Co no?
All the flooding is providing an unstable energy flow to the I D S. I really need to get you out of there somehow before it's too late.
Aha.
Ah, I, I need you to get to the core of the I D S device.
Okej.
I remember now. There's a pocket dimension there as part of the machine's failsafe. That's, that's why I'm in the pocket dimension. I put myself here on purpose.
Spróbujmy się do niego dostać. Nie wiem, czy to jakoś zadziała. Oby. Okej. Co się właśnie stanie? Co się teraz stanie? Nie mam pojęcia.
And that's how our story ends. <laughs> Just kidding. Here's what really happened. Not a whole lot of improvement, though. Well, you ended up safe in the pocket dimension. Unfortunately, now I'm stuck out here, and I'm going to have to tackle this predicament. This is going to be interesting.
Then I flip a switch and fluffy is everything. Plush and sweet and soft and pink. I flip a switch and heavy is everywhere. Crash to the ground from out of the air. I flip a switch and time goes down, down, down. Stretching thin and stretching out. I flip a switch and lose the gravity. Light as a feather and floating free.
Jaka ta genialna muzyka teraz leci przy napisach, więc szybko podsumuję. Koniec serii. Seria, mam nadzieję, że się wam podobała. Łapka w górę, łapka w dół. Mi gra się genialnie podobała. Tworzona przez twórczynię, główną twórczynię gry Portal i czuć ten klimat. Jest to genialna gra pierwszoosobowa, logiczna, z genialną grafiką właśnie w stylu Portala, tylko z mechaniką zmienia, zmieniania się między wymiarami. Więc co? Ja naprawdę wam tą grę niesamowicie polecam, bawiłem się przy niej świetnie. Jak lubicie takie gry jak Portal, to jest ich niewiele, a to jest chyba najlepsza gra tego typu. Znaczy jest na poziomie właśnie Portala dwójki. Więc co? To by było na tyle, widzimy się w kolejnych seriach, a wysłuchajcie tej genialnej muzyki. Cześć!
Then I flip a switch and lose the gravity. Light as a feather and floating free. Shiver, shake, what will it take? It might explode, so I better go. Bam, boom, I gotta get through. Can't you see it's a mystery? What's gonna happen to me? Go! Things are getting heavier, so I lighten up. Things are getting faster, so I slow it up. Things are getting harder, so I fluff them up. Going faster and faster, will I blow it? Will I blow it up? Blow it up! Then I flip a switch and fluffy is everything. Plush and sweet and soft and pink. I flip a switch, heavy is everywhere. Crash to the ground from out of the air. I flip a switch, time goes down, down, down. Stretching thin and stretching out. I flip a switch, lose the gravity. Light as a feather and floating free.